Siema widzowie, teraz będzie w Małolasku razem z Piotrem i z Michałkiem i z Igorkiem.
Dobra. No, jesteśmy w małym lasku.
Kurde.
Jesteśmy w małym lasku. Może nie wiecie, gdzie to jest, ale jesteśmy, powiedzmy, na Klonowej.
Jak mocno wolno.
Nie jesteśmy w tamtym lesie tam gdzieś. Nie jesteśmy w tamtym lesie, tylko jesteśmy na Klonowej obok.
Ale widzowie te...
Obok Klonowej gdzieś.
My, my, dwu, my dwoje jesteśmy na moście, który się buduje dopiero.
Ej, to jest sukces.
Daj, ja będę nagrywał.
Ej, postawcie na wędkę.
Ej, to jest taki sukces. Jak stąd, jak wyjdzie z galerii. Ogólnie widzowie, ponoć o dziewiętnastej wychodzą tutaj dziki. To jest dziewiętnasta, to jest dziewiętnasta dziesięć, a ich dalej nie ma.
A która godzina?
No to dwudziesta pierwsza jakoś tak.
Nie, dziewiętnasta cztery.
dwudziesta pierwsza?
dziewiętnasta cztery.
Chuciul.
Jezus, kolejny, nie?
Kogo to zabić?
Ej, gdzie jest nóż? Dziko.
A Michał ma piłę.
Tutaj mam...
Sukces, słuchajcie, sukces! Nagraj to! Sukces!
Czemu?
Trzymam się!
No patrzcie, co się dzieje.
Trzymam się!
Nawet to. Kurde, mi napiły.
Lapa para.
Ej, ale e, wilk stamtąd.
No wilk nie, mi się wydaje, wilk nie. Gdzie tutaj wilki? To jest za mało.
<laughs> Wilki są w górach.
<laughs> Nie ma pomysł.
Bez kitu.
Wilku jeden!
Jeden.
No i o tymczasem Paweł wilk.
Jeden.
Paweł nie ma. Paweł nie ma Edgara.
Ej, dawaj
I to Paweł lagi. Kurde, ja mam lagi.
Paweł nie ma Edgara.
Zaczekajcie!
Paweł nie ma Edgara.
Paweł nie ma Edgara.
Ja też nie mam Edgara, ale mam kieła za to. Ale wykasowałem sobie Dawida za to.
A ja kruka, Piotr nie ma.
No i?
A Igor zbiera na Spajcek, bo ma kanał Spike.
Ja?
Spajcek.
Dzisiaj przybyło mi...
Dwa, jeden obserwator to zero.
Nie. Dzisiaj mi przybyło dwóch obserwujących na TikToku i...
No.
O!
I...
Ja bym tutaj coś położył, poczekaj, to jest niebezpieczne.
I...
Tutaj jakby pójdzie na szat i pum, i pum. Pum, pum, pum.
I...
No i?
I sześć, i sześć subskrybentów.
Naprawdę?
No, mam sto dziewięćdziesiąt siedem, zaraz będę mieć dwieście. W sumie nie wiem, może teraz mam sto osiemdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt osiem.
Ej, Piotrek!
Pierwsza osoba, która przeszła na drugą stronę! Woo!
Przecież my jak budowaliśmy ten most, to tak chodziliśmy po tym.
Hmm.
<laughs> No bardzo, nie?
Ale sukces.
No to chłop.
Ja pierniczę za pie... za trzy dni do szkoły. Nie, pięć dni do szkoły.
Bez kit, nie.
Bez kitu.
Pięć dni!
Cztery dni.
A, to jeszcze gorzej.
Ja pierdzielę.
Ej, kto tutaj...
Szczerze, teraz wam współczuję, bo będzie nauka. Nauka, nauka jeszcze.
A nam? Tobie, sobie?
No mi w sumie też, mi ja mam gorzej.
Ej, bo tu się połamało.
A mi dopiero współczujcie.
Uwaga, na łabędzie karate.
Ja ci chyba zazdroszczę.
Czemu mi zazdrościsz?
Nie, Michałowi.
<laughs>
Bo ja chodzę...
Jaki kloc!
Bo ja dopiero będę...
Ej, kibel.
Ej, Maciek to jest to wywalił chyba.
Nie.
Ej!
No.
Film się zaczął, ja mam już uwalone lacie.
Pum, pum, pum.
Dobra, nie mów.
Wyobrażacie sobie teraz mnie bez skarpet?
Dobra, ej, ej, ej.
Ja bym jeszcze.
Nie mów, że to jest nasz piąty film.
Okej.
Bo nie wyszło pięć filmów.
I mordę!
A sorry, no. Ej, bo...
Ale my, ale my zdolni youtuberzy, nie?
Mas.
No, nie wyszło na pięć filmów.
Sorry. Co?
Paweł to kopnął i to się tak skierowało.
Ej, pierwszy raz jestem na tym moście. Dobra.
Czekaj. Ma przejść?
Jep, jep.
To jest najcięższy z was.
Ja przeskoczyłem! Ja przeskoczyłem tak przez cały ten bagno.
Ja muszę uważać się
Wilki idą. Gdzie idą?
Buduj, kurde! Buduj, kurde, buduj!
Ej!
Wilki, kurde.
Ej, już jestem przygotowany!
Bubr.
Ej, Piotrek! Już jestem
Ja pier...
Bubr idzie.
przygotowany!
Co?
Ja P D, jaki bubry.
Ej, jestem już przygotowany, żeby ich rozczekać.
Ej, masz to!
Ej, jak będzie dziś, to po...
Ej, możemy skończyć? Da się przejść przecież już, nie?
Nie.
Aha.
Ej, przecież...
Bo to się połamało.
E, tu to jest... Paweł, nie wchodź na to, bo ty się pierdzielny.
I tata...
I jep.
Uwaga, bo ja...
I, ta, i Paweł wraca do domu i tata i ciąg... I tylko, i tylko słychać bicie pod dupę.
Ja słyszałem coś, chyba się zaczyna, widzowie. Chcemy wam dzisiaj nagrać odcinek.
To ja kurde.
Dzika! Ale nie, serio, coś nie słyszałem.
Ale echo. Ła, ja pierniczę.
Znowu coś słyszałem.
Ej, bo mnie drgawki przeszły.
Też.
To jest...
Chyba ja.
To, to jest zły ten.
Mogę ja przejść?
Przeszłeś.
Sukces! Co chciałem? Mm. Tu jest fajny.
Jeziora.
Przeszłem! Jej!
Ej, chodźcie wszyscy za mną. Da...
A ja jestem technikiem od budowania mostu.
Ej, cztery osoby już tutaj przeszły.
Chodźcie. Ej, patrzcie. Tak. Ja przeszłem.
Piosenci.
Ty deklu.
<laughs> Mnie też uwalił.
Ty deklu.
Piosenci.
Fejn piosięci, kurde.
Fajny piosenki.
Jestem cały Paweł przez ciebie uwalony.
Jeziora.
Może przecież się uda.
Włócznie Maurycego.
Jak idealnie.
To jest włócznia małego
Włócznie Maurycego.
To jest W C Maurycego, to ci się tak idealnie wbiło? No kurde! Zobacz na mnie.
Ale jesteś piękny. Makijaż sobie zrobiłeś.
To przez Pawła.
No mnie też.
A jestem dalej brudny?
Ej, Pajek mnie uwalił.
Tak, i to mocno.
A gdzie?
W dupie. E.
Powiedz.
Uwaga, bo jebnie.
Tu, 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 tu.
No naprawdę mów.
Naprawdę.
Ej, Igor! Powiedz. Gdzie ja jestem brudny?
Nigdzie.
Powiedz.
Ale serio, nigdzie.
Paweł.
Ma przerwę za chwilę filmik. Filmik. A wiesz, jak mój brat mówi na, na filmiki? Silniki.
A wiesz jak mówi, a wiesz jak, a wiesz jak mówi, a wiesz jak mówi, ej, a wiesz jak mówi Tymek na chipsy?
Czekaj, czekaj, czekaj. Zrobi... No.
Slipki.
Nie powiem tego.
To jest przekleństwo.
Ej, Paweł, powiedz to, jak, jak...
Wiesz jak mówi, ej, wie, weź, wie, wiesz jak mówi Tymek na chipsy?
No.
Chipki.
Ej, ej. Paweł, powiedz to, jak wyjechaliście po nowe auto. Jak Tymek pokazał.
Wiem.
Powiedz, Igor, bo jak Paweł jechał po nowe auto, nie?
Mój. Nie.
To, prze, to przed nich traktor wyjechał, nie?
No.
<laughs> Oni nie mogli wyjechać. I Tymek.
Nie!
Ej jo!
Ja, jak, jak moi rodzice mówili o tym aucie i, i, on, i on patrzył na autostradę i on tak.
Na autostradę? Co, gdzie, gdzie wy po te auto jechali?
My pojechaliśmy
Eee! Ej, pa jaki nóż?
Jaka zarąbista siekiera, Paweł, chcesz?
A Michał gdzieś wyrzucił kilo swój.
Tam. Ale obok Paweł go zniszczył.
Tichon.
Wow, jak to, jak to może zarobiście wygląda.
Kochanie, bądź moją królową.
Ja coś słyszałem obok nas.
Nie.
Będziesz słodką mleczną cek. Wręczę ci mandacik za przekroczenie piękności. Możesz go opłacić walutą miłości. Wręczę ci mandacik za przekroczenie piękności. O, topór. Możesz go opłacić walutą piękności.
Piękności. Wyrzucam twoje...
Ma łatwe spojrzenie, to jej zakroczenie.
Patrz to!
<laughs> Paweł, kur...
Sukces! Przyszłem dokładnie.
Pada? Nie myślałem.
Wcale to nie auto.
<laughs> Ja się, tam się zamo- załamało.
No szybciej, kurde!
I Paweł i jeb. <laughs>
No przepraszam!
Kochanie, bądź moją królową.
Będziesz moją słodką mleczną czekoladką. Michał! To nie jest dobry pomysł, idź! Ja!
Nie no, Michał jest tutaj najlepszy, nie? Aby on jest lekkie jak piórko.
No przepraszam, szybciej.
Kochanie, bądź moją królową.
Ej, patrz!
A nie miłością?
Nie. To jest inna piosenka.
A. Ja pierdolę, jak ten moszek tutaj połamał.
Ja chcę ten kilo.
Nie wyciągaj go.
Ten, e, jak on ma?
Co?
Shazam!
E, Zenek Martyniuk, to on jest za sexy.
Czemu?